Słuchaj, ja mam tutaj kaloryfer, co prawda ostatnio zapowietrzony, ale mam.
Potrzebuję... No widzę właśnie. Wiesz, nie było mnie trochę w Polsce i dużo się zmieniło, Kuba.
No błagam cię, ja...
A ja się na tobie wychowywałam, wiesz o tym.
Jezu, Ida! Co zrobić z takim świetnym momentem, no? Chłopaki, idźcie już. No. Nie, no dobrze, ale to jest niesamowite, że jak ty wygrałeś pierwszą edycję, dziewięć lat temu.
Moją edycję wygrał.
Chyba dziewięć, tak.
Ty była...
W tej samej edycji byliśmy.
Ale poczekaj, bo
To była moja
Tak?
to jest, ale to jest, ale to jest
Tak.
edycja, on ją wygrał.
fenomen. Poczekaj.
I ani razu nie zatańczyliśmy razem w tej edycji,
A.
Słucham?
poza openingami, czyli taką grupową choreografią.
Nigdy, ja w ogóle Gleby nie pamiętam.
No, no.
Ale właśnie, bo to ja bym chciał właśnie zwrócić
<laughs>
Nie, bo my się w ogóle nie widzieliśmy, bo my się spotkaliśmy tylko na live'ach.
uwagę.
To jest taki program, gdzie spotykasz się tylko na live'ach, bo wszyscy są zawsze zaciągnięci do tej sali baletowej i ćwiczą w tych duetach, solówkach i tak dalej. I nie ma w ogóle czasu na patrzenie na innych.
Nie, nie. Kuba, ja w ogóle powiem ci tak, to jest sekret, którego nawet nie wie Gleba.
Fenomen. No, o, no. O.
E, Gleba był...
A w ogóle wymyśliłem świetny żart dla ciebie, przepraszam, bo zapomnę.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, nie, nie,
Proszę,
Czekaj.
nie,
mów, mów.
Y,
nie, nie.
Nie, niech powie, ja
y, y,
Kuba, nie, nie.
będę pamiętać swoją puentę.
y, y,
Tak?
Proszę.
co robi student, student Akademii Rolniczej? Zalicza glebę. Ha! Tak już jestem, przepraszam.
Zaglebisty żart.
Nie, bo Gleba był zawsze taki nakręcony, wiesz? I,
To
Ale za to go
i z, z
nie dziecinne, no.
polubiliśmy, no błagam.
niego, no wiem, ale z nie, od niego trzeba było być daleko, od niego trzeba było po prostu być daleko, bo on wiecznie coś kombinował.
Ładnie się ubiera.
Wiesz, że on jadł cukier, takie kostki cukru w, w trakcie całej pierwszej edycji.
Ale to nie jest żaden ten.
Gdzie jest mój cukier? Bo ja tutaj muszę poćwiczyć solówkę, a wszyscy uczestnicy.
A co wy jecie w Ameryce? Co, ziemniaki?
<laughs>
No to,
Oni to
No.
to jest normalne, to jest normalne, że, że, że chłopak jest energetyczny.
piją, ten cukier w Coca-Coli.
Tylko teraz jest tak. To jest ładna puenta. Ty wygrałeś You Can Dance dziewięć lat temu.
Tak. Powtarzasz się, ale tak.
Pomogło ci to?
Bardzo.
Ty zajęłaś dziewiąte miejsce. Możesz coś powiedzieć teraz Egurroli i Pirógowi. Dziewiąte miejsce, a dzisiaj jest gwiazdą. Powiedz im to.
I też jej pomogło.
Nie, powiedz im teraz.
Ale ja koło nich siedzę, ja im cały czas to mówię.
No przecież to są amatorzy.
Co o nich myślę.
Widziałaś kiedyś, jak Agustin tańczy?
No, a on bardzo ładnie tańczy. Nie mów nic złego o Augustinie.
On kiedyś tańczył... Nie, nie, poczekaj. Ja znam historię, że jak Agustin tańczył w Stanach, to przyjechała Angelina Jolie, bo myślała, że on jest sierotą.
Ja się w nim kocham.
Chciała go adoptować. Autentyczna historia. Myślała, że kubański sierota tańczy.
Nie, słuchaj, dopóki mój mąż nie rozumie jeszcze polskiego, mogę mówić co chcę.
Naprawdę. All right.
I ja się strasznie w Augustinie kocham, bo on jest taki sympatyczny, on jest, słuchajcie, on jest...
Ale zobacz, jaka jest przepaść między mną i Agustinem. No to weź wybierz jakiś ładny... Gu, gu...
Wiem, ale właśnie jest przepaść i właśnie chciałabym was obu, bo tak to był taki perfekt mężczyzna. Ten
Trójkąt z Agustinem.
To
Why not?
chudy, ten trochę gruby.
musisz, to musisz trzecie obywatelstwo zrobić.
Ale ty też jesteś w porządku, Dawid. <laughs>
Jezus.
Ideał.